Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii M P G, oczywiście na moim kanale. Słuchajcie, na sam start chciałabym wam życzyć wszystkiego najlepszego w tym pięknym okresie przedświątecznym. Chciałabym wam życzyć wesołych świąt, wielkich prezentów oraz żebyście duży rośli. Pamiętajcie, pamiętajcie o naszej umowie. Ja życzę wam wszystkiego najlepszego, a wy zamiast, żeby się tutaj odwdzięczyć, żeby pokazać, że wy też łapeczka w górze, subskrypcja i komentarz. Na przykład w komentarzu możecie napisać, czy nie znacie kogoś, kto sprzedałby mi śnieg na kolonii, bo ja już powiem wam, jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę i kupuję śnieg od ludzi. Zobaczcie, mam już tu kolejną przyczepę, zestaw taki przygotowany, no zobaczcie sami, no ten John Deere ubrudzony w śniegu, utaplany, on, on się tak prezentuje, on wygląda po prostu pięknie. Yy, czekajcie chwilę, bo mam wrażenie, że mi się tutaj to oświetlenie jakby popsuło. O, teraz wygląda jeszcze piękniej. Yy, dobra, żeby nie połamucić, lecimy. Bo ja, słuchajcie, dzisiaj mam świetne plany. Chcę wam w końcu pokazać. No bo po co ten śnieg? Po co kupuję śnieg? Po co jeżdżę po ludziach? Bo buduję skocznię. Buduję skocznię, ale nie narciarską, nie tamten tego. Skocznię dla gruzów. Ale wiecie, lipa jest taka, że gruza nie mam. Bo gruz, kurde, stoi u mechanika na tym tuningu.
Stop!
I teraz, o, cześć już.
Stój! A co tak jedziesz to i we w to?
Eee, jeżdżę, kupuję śnieg po wiosce.
Co ty robisz?
Kupuję śnieg.
A cze- po co ty śnieg kupujesz?
No skocznie robię.
Jako skocznie, jedź. Patrzę w to i we w to zapierdzielasz, w to i we w to tylko aż, aż się, aż się z opon kotłuje.
No jeżdżę, jeżdżę, no. Już transportów troszkę zrobiłam.
Wolniej trochę.
Ja już powiem tobie, smutna jestem.
Czemu? Czemu?
Bo miałam gruza i już nie mam, a mechanik się coś spóźnia z robotą.
A, bo ktoś ci wtedy popsuł go.
No ty mi popsułeś.
Mm. Znaczy ja go troszeczkę ulepszyłem.
No nie, popsułeś go, Dziejuś.
Znaczy nie, no ja uważam, że go troszeczkę ulepszyłem.
No ja nazywam rzeczy po imieniu, Dziejusiu.
No ale teraz ma bardziej futurystyczne koła. Ej, co to się pali? Ej, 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 stop!
O, cholera jasna!
Choinka się pali. Dawaj śnieg, dawaj śnieg, dawaj śnieg.
Dziejuśka! Ja pierniczę, no... Nie, poczekaj! Nie można wodą! Kurde, ona się zapaliła od tych! Od tych linek, Dziejuś, słyszysz?
Czekaj.
Ja pierniczę. <coughs> Kurde, no co mam zrobić teraz?
Gasi się, gasi się.
<clears throat> A co ty robisz? A, prąd wyłączasz? Jezu Chryste! No gaś to, dawaj, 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 dawaj!
Odjedź tym, odjedź tym.
Kurde blade, kurde blade, skurczybyk, skurczybyk.
Odjeżdżaj, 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 szybciej, szybciej, no.
To idź, idź, idź tam coś tam podsypnij czy coś.
Dawaj to złomostwo.
Ja pierdzielę. Dobra, daj, ja podsypię. Ja podsypię, a ty ten, bo cię prąd walnie. Daj, daj. Poczekaj, pyk, opór włączę. Szybko, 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 kurczę blade. Jak to tutaj?
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, i teraz ustawić, tak? Dobra.
I dawaj, jedź. Dawaj, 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 dawaj.
O, kurde blade.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze musisz.
Myślę, że to jest takie... O, zgasło! Kurde, znowu się jara! Gdzie już?
Dawaj, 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 to jest temperatura, no.
Kurczybyk jasny, skurczybyk to się nagrzewa po prostu, wiesz? O, zgasło, zgasło, dobra. Jeszcze podsypię na... Na świętego... O, cholera, znowu się choj...
Dawaj, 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 no.
Hajczy Jula... Ja piernielę, nie no. O, dobra. Nie, znowu się fajczy! Dziejuśka! Co mam zrobić?
Podjeżdżaj, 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 podjeżdżaj jeszcze. Jeszcze. O.
Boję się, że mnie prąd nie kopnął.
Dobra. Nie hajcy się.
Dobra. Kurde. A może to trzeba, wiesz co, te drzewo trzeba obalić czy coś, bo one dotyka tych linek i one się fajczy tam.
To co, przewalamy je?
Czekaj, już ja biorę tura.
A jak ja popchnę je? Bo ono słowo honoru tu stoi.
Nie, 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 nie dotykaj go, bo cię walnie prąd.
Nie, nie, nie walnie. Bo ono, ono tu na słowo honoru.
Walnie. Walnie cię prąd, bo to dotyka linek.
Ja się...
No i mówiłam, nie, no to za tuman to jest.
Mo, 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 mocny ten prąd jest.
Dobra, leży. Nie dotyka? Czekaj, gałęzie trzeba obciąć, cholera, po to mi była ta choinka.
Moc, mocny ten prąd, jakoś tak aż mi gorąco.
Gdzie już?
Co się, co?
Gdzie już ty się spaliłeś?
Tak gorąco mi. Jak to?
Spaliłeś się, stary.
Czekaj. Masz lustro w domu?
Stary, ty się spali... Normalnie się opaliłeś. Jezu. Dobra, Dziejuśka. Chodź, w śniegu się wytarzasz, może ci przejdzie ta opalenizna, no. Chodź. Pokażę ci moją skocznię. Znaczy naszą, ekipową. Wspólną. Ale najbardziej moją, bo jakby ja najwięcej jej robiłam.
Jest, to od tego, od tego zwęglonego drewna się ubrudziłem na czarno.
A, no to widzisz.
Ale się wystraszyłem, ono całe powęglone było.
A ty już myślałeś pewnie, że od tego prądu, że wiesz, temperatura cię jakby wzięła.
Tak, ja już myślałem, że temperatura.
No czaję, czaję.
Ale się zlękłem, przysięgam ci, aż no, zacząłem ryczeć, aż zacząłem się zanosić.
Troszkę już taki podstraszony byłeś, tak?
No i co, do końca życia miałbym być takim tym? Już nie sobą?
Nie, no, no, nie wiem, wiesz, jak to jest.
Dobra, jak myślisz, duża styrta jest?
Pokaż jak się kręci świat.
<clears throat>
No nie wiem, no tam kilka przyczepek Janina nawiozła, no.
No troszkę nawiozłem, ci powiem, kursuję i kursuję już.
Ale czy duża? Ale czy duża, to ja nie wiem.
Ale ja myślę, że taka w sam raz nieprzesadzona do skoków, nie?
A to te, te pole to jest jakby skocznia cała?
No. <clears throat> Tu będziemy brali, będziemy brali napęd.
Nie, no to niezła. O cholera, teraz widzę, ty. A gdzie taka wielka?
A, to co ty mi... No co?
A ja...
Zła?
A wpis. I skąd to będziemy rozpęd brali?
No nie wiem, to z jednej strony, to z drugiej.
Trzeba najazd tu lepszy zrobić, tu nie podjedzie samochodem.
Podjedzie.
Nie podjedzie. To mam iść po gruza?
No to dawaj po gruza i gruzem będziesz skakał. A tu zrobię jeszcze taki mniejszy jakby nasyp. To będzie można skakać w dwóch miejscach.
A gdzie ja mam gruza? Pamiętasz?
A zdjąłeś go z płotu?
No zdejmowałem, zdejmowałem.
Kurde, to nie wiem.
Choli, cholipka, no. Gdzieś go zgubiłem, no to bez kitu zgubiłem gruza. Ty, no poczekaj, a nie, to twój John Deere. <laughs>
Czego ty się cieszysz?
Ej, zgubiłem gruza.
No wiesz, ty przynajmniej zgubiłeś, a ja mam u mechanika i nie mam gruza. Ja ci powiem.
No ale chociaż nie musisz go szukać. Bo wiesz gdzie jest.
Dziejuś, poczekaj, ja zadzwonię do tego chłopa, się zapytam, czy on ma jeszcze taki ten stary, nieodrestaurowany pick-up taki, co ci opowiadałem, opowiadałam o nim.
No. Mhm, mhm.
Takiego starocia, wiesz, nieodrestaurowany ani nic, tylko taki, wiesz.
Dobra. No to dzwoń.
Poczekaj, ja zadzwonię. Ej, halo?
Dzień dobry, halo, słucham.
E, proszę pana, pamięta pan, ja kupowałam u pana ten opryskiwacz. To u pana stał taki czer...
E, nie, nie znamy się.
Czemu?
No, a co się popsuło?
Nie, wszystko dobrze, ja nie noszę opryskiwacza.
A to co?
Pamięta pan, u pana stał taki czerwony pick-up, co pan później przede mną nim uciekał i co on się zapalił?
No, no. No, no, no.
To on u pana jeszcze jest do sprzedaży?
No. Kurczę.
Schajczony?
No.
A.
A to przeszkadza czymś?
Nie, no dobra, tak schajczony to nie.
Znaczy trochę przy, przy, przypieczony, no. To nie skajczony, przypieczony trochę, a co?
A. No dobra, to nie.
A co tam trzeba?
To nie, jak schajczony to dziękuję.
Kupić? Leko, ale on od tego już prawie do, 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 do jazdy gotowy, to może pani przyjechać zobaczyć. No, w dobrej cenie będzie.
Ale to co, odrestaurowywał go pan?
No trochę, trochę, ale to niedużo, troszeczkę.
A, ale to pewnie cena większa, co?
Nie, no to się dogadamy, no. To przyjedzie, zobaczy, no, no.
Tak? No dobra.
Jo, jo, jo. Przyjedzie, zobaczy, no.
No dobra. Dobra, to ja wpadnę, no do widzenia.
No, dobra, no, nara.
Ty, Dziejuś?
Mam gruza.
Masz gruza?
No, na podwórku był Janiny.
A ja dzwoniłam do tego chłopa.
Ja mogę wytestować skocznię?
E, no, a mogę z tobą jechać?
No to jestem na podwórku Janiny.
To czekaj na mnie. Ja muszę...
A gdzie Janina?
John Deere'a muszę odparkować.
Jąderka?
No.
Ale Janina ma jąderka.
Dzięki.
No to, no to no ciągnik jąder.
No tak, no a co?
Jochender, ale Janina ma jąderka.
No tak.
Siada.
Wiem, dzięki mówię.
No.
Dobra, jedziemy. Aha, ja nie wiem, czy my dojedziemy tym tempem, ja patrzę.
Nie, bo ja też chcę popsuć swojego, bo ja nie popsułem, to co? Coś swojego.
Ja patrzę, że perfekcyjnie ci to idzie, nie? Widziałeś, tam policja stała.
A, bardziej mnie ten łańcuch na drodze zaciekawił niż ta policja, tak szczerze.
I weź napęd stąd. No, patrz Pokemona. Mogę ja kierować?
No tu trzeba z pola, o tu... Nie, no z pola trzeba wziąć napęd, bo, bo tu się i tak podskakuje.
Ty, a poczekaj, ja tam pobiegnę. Ja będę nagrywać.
To szybko, śpiesz się. Żyję.
Świetnie ci poszło, nie?
O co, źle?
O, to było dobre! O kurde! Dziejuś!
Tylko mał.
A ty wiesz, że jakby mi się udało kupić to, co ja chcę kupić, to...
Pocze- poczekaj na chwilkę, bo mi tu w, w słuchawkach dudni.
To my byśmy mogli robić takie skoki, że to szok.
Ja
Ja pierniczę.
bo mi tutaj, bo mi moi widzowie pieniądze wpłacili. W donejcie.
Tak?
No, mogę powiedzieć kto?
No.
Hubo Hubo.
Tak?
Zarzucił pieniążki. On niech jej się szykuje zaraz.
Dobra, słuchaj.
<laughs>
Yy, Dziejuśka, mogę ja raz skoczyć na przykład?
No. No pewnie.
<clears throat> Dobra.
Proszę.
Daj. A co ty myślisz o tym zakupie tego, tego, no, samochodu?
A co to w ogóle będzie samochód?
Kurde, to jest taka... No dobra, mogę ci zdradzić taki rąbek tajemnicy.
No.
To jest taki samochód, jakiego jeszcze jakby wiesz, nigdy czegoś w tym stylu nie miałam. To jest taka terenóweczka bardziej.
Mhm.
Yy, na takich wyższych kołach.
No.
Jeszcze regulowane zawieszenie. No ale na pewno za, za niego, nie wiem, no, ze dwadzieścia koła na pewno będzie chciał, nie?
<laughs> Nieźle Janina tam poleciała, ja patrzę.
Ale chłopie, tutaj to byśmy mogli tak skakać, że to szok.
Nawet zdjęcie jej nie zrobiłem w locie.
To co, pojechać obejrzeć ten samochód?
No to jedzie Janina, jak ma fundusze, to co?
No nie wiem, trochę szkoda może, co?
A ile on?
Ale powiem ci, że jak go oglądałam wtedy przy tym oprys...
A za ile on?
no ze dwie dychy na pewno. A może zejdzie, no nie wiem, bo to po pożarze.
U.
Bo on przede mną uciekał i mu się kiedyś palił, wiesz.
Ale on, on coś tam gadał, że odrestaurowywał.
No spróbuj szczęścia, no.
Ale jak ja go oglądałam pierwszy raz, to mi widzowie zarzucali, że Janino, czemu nie kupiłaś? To by ci u ciebie się sprawował. I ja teraz mam takie wyrzuty sumienia, wiesz.
No to słuchaj, no to... To jedź, zobacz.
To co, pojechać?
Śmiało, no co, czemu nie?
No dobra, to, to lecę.
To leć.
<clears throat> A może w ogóle ja na piechotę pójdę, jak już mam kupić?
No to jedź, znaczy idź.
Dobra, to ja idę na piechtę, Dziejuśka.
No to na razie, jo.
Jak mnie się uda kupić, to cię poinformuję, dobra?
No. Dobra.
Dobra, to do usłyszenia, Dziejuś.
No, nara, nara.
Kurde, widzowie, powiem wam tak szczerze, to wy mnie głównie skłoniliście do tego, żeby tam się odezwać do tego chłopa i w ogóle. Bo ja trochę byłam na niego obrażona z ten opryskiwacz, że on tak się mi podnosił, unosił. No ale już nawet mu to wybaczyłam. Tylko... No kurde, ten samochód też jest po pożarze. Ja nie wiem, na ile on go tam odrestaurował, a na ile jakby on jest, wiecie, zniszczony. Ciekawe, ile on będzie chciał za to. A też nie chcę tutaj takiej sytuacji, że zaraz o, Jarek, Dziejuś będą mnie wyzywać. Janina, po co tobie Mustang? Po co tobie Charger? E, Flintstone i jeszcze, o, terenowy samochód. Ja nie wiem, właśnie bym wolała uniknąć takich rzeczy, że wiecie, jakieś obelgi będą na mnie kierowane, nie? Od ich. Dobra, czekajcie, ja tu sprintem trochę pobiegnę. Na szybkiego. Bo to jak jest asfalt, wiecie, oblodzony tutaj, to człowiek się ślizga i szybciej chodzi. Wiecie, o co chodzi. A nie mogłam samochodem jechać, bo kto by później nim wrócił, jakbym w razie kupiła. A to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, ja chyba niepotrzebnie przychodziłam.
A to kurde. Jest dobrze, dobrze. Okej, dobra, zjeżdżamy. Cholera jasna. No pierunku, no. Nie zawieź mnie. Skurczybyk, no trzeba popchnąć go. F, off.
O kurde.
Dobra. O, dobrze, jeszcze nie ma, kurwa. Oj, weź go, kurwa, prostuj to. Kurwa. Pas jest zapięty, kurwa.
Ej, jest.
Lecę, bo życie jest złe, czy są pieniądze, czy nie. Lecę, bo wo...
Dobry.
Poczeka pan akurat, bo ten tutaj widz do mnie napisał.
Hubo Hubo. pięć złotych.
O, co, na, co napisał?
Dobra, wesołych nagrywek, milych niespodzianek it S R Z wysłałem na nagrywkach, ale oplata moderatorska goni i ostatnie grosze ląduje do Janinki kochanej dziewczynki, ogień kolizja.
Ja pierdzielę. Dzięki, Hubo Piątka. Kurde, to jest mój pierwszy donate autentycznie podczas... Tak... Nie, kiedyś już był jakiś. No, no ale w każdym razie jeden z pierwszych, dzięki bardzo. Panie, powiedz mi pan.
Funkiel. No, no, nówka, funkiel pani, toś to kurde.
Proszę pana.
No? Co?
Pan dobrze traktował ten samochód ogólnie?
Da, da, tylko on tutaj o. Yy, za- zaśnieżony trochę, to, to, to tak śnieg ten trochę mu może odejmuje tego blasku, ale, ale poza tym to, to, to powiem pani, że on dobry jest, dobry.
Proszę pana, ja widziałam, co pan robił.
Siada pani, prze, przejedziemy się. A potem będzie tak?
A mogę ja pokierować?
No to już tylko wyjedziemy.
Proszę pana, a... Poczeka pan chwilkę.
Mhm.
Halo?
Dzień dobry, prze, przepraszam, dzwonię w sprawie ogłoszenia, te, te świnie łaciate jeszcze aktualne są?
Nie, proszę pana, już sprzedane.
No to proszę pani, no to co to, to, co to ogłoszenie robi jeszcze w internecie? To już do, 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 do którejś osoby dzwonię, kur... I, i, i nieaktualne, a ogłoszenie w necie, to po, po, po co to, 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 to jest w internecie w ogóle umieszczone?
Ale zamknij tą mordy, nie prój się, chamie, prostaku.
To usuń babo, kurde, to, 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 to ogłoszenie.
Przed świętami do mnie myślałam, że poprzedni kupiec je wróci, bo one, proszę pana...
A masz pani może jeszcze jed, jedne, jednego świniaka, bo nie potrzebuję na świn?
Ja myślałam, że on je wróci, panie, bo że one się okażą chore albo coś.
No ale to, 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 to będzie jeszcze jeden, czy nie?
No.
Jakiś tam.
Nie, nie ma.
To pani, no jednego, no czy, czy ja nakarmię, kurde, rodzinę?
Nie, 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 proszę pana, musisz, święta się świni nie je.
Jak się świn, to nie, nie jest świniem. Pierwszy dzień świąt, to co ja będę żył?
Proszę pana, pan se schabowe zrób, do widzenia.
No,
E, dobra, panie, zatrzymasz się pan i dasz się mi przyjechać?
No, to trzymaj.
Dobra. E, a ile byś, byś pan chciał za niego?
No, już tak, że to czterdzieści było, no to, no to co, no to tak.
Nie, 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 po pożarze, proszę pana, ja widziałam, co pan z nim robił.
A co ja robił?
Proszę pana, po dachu pan skakał jak małpa.
A, bo ja tylko zawieszenie patrzył. No, no to jak ja patrzył zawieszenia, no, no to piętnaście.
O kurde, ale to zawieszenie to jest... Ale to lata! piętnaście?
No.
Panie, masz pan.
Papierów na tu nie ma, no to, to, to do domu się odwiozę.
Dobra, nie trzeba, panie. Dobra.
Siadę, do domu się odwiozę i pojedziesz.
Nie, nie, nie. Już pan idzie, ja jadę.
No do domu! Do domu jeszcze tylko mi się odwiózł, no siadaj, tu kurwa.
To ja pana odwiozę.
Co ja będę w środek zimy piechotą łaził, jeszcze jeszcze z daleczko tu się o... Opa. Się rozstać.
Panie, jak pan zahaczysz, to pieniądze będziesz pan oddawał.
Ja chcę się jeszcze z, z daleczko ro, rozstać, no. Tak zwany laścik, no.
No ale panie.
Zna pani, zna pani laścika?
Znam, znam.
No. Dobra.
Dobra, D C, dziękuję.
Niech służy. No, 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 nie.
Dziękuję, proszę pana. Yy, pozdrowienia serdeczne i żeby panu się w życiu powodziło.
Do widzenia, no. Na razie.
Do widzenia.
Wszystko otwieraj.
Taki nagrzany chłop. Normalny. Ale widzowie, w jakiej okazji ja żebym kupiła tego, tego, no nie wiem jak to powiedzieć, no to nie pick-up, to... No kurde, takie bardziej patrolowa, jak, jak patrol, Nissan Patrol, albo może jakiś jeepek, no nie wiem. Dobra, nazwijmy to po prostu terenowa i tyle. Ale patrzcie jak to chodzi. W ogóle nie wiem, czy wy zwróciliście uwagę, jak to bokiem lata. Przecież to będzie jeden z najlepszych, myślę, yy, samochodów do driftu. Ja wam tylko pokażę tutaj, jak to chodzi. Popatrzcie to. I pa jak to leci. Chłopie, nie ma pytań, tu, ni tu nic więcej nie potrzeba. Zobacz jak to chodzi. O kurde, ja już się nie mogę doczekać, jak my zrobimy jakieś większe testy temu. Podriftujemy, posprawdzamy to na tych dziurach. Jakieś skoki może przez tory. O, i jeszcze na tej wyskoczni trzeba zrobić test. Widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć taki teścik oraz reakcję Dziejusia i, i oczywiście Jarusia, napiszcie w komentarzach, ja się z wami żegnam. I do zobaczenia, pa pa!